Módlmy się. Boże nasz Ojcze, niech przyjęcie Najświętszego Sakramentu nas odrodzi, niech nas oczyści z dawnych grzechów, da nam udział w tajemnicy zbawienia przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną. Oby go Bóg poskromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą wstrąć do piekła. Amen.
Amen.
To mszę świętą ósmej za parafian, osiemnastej, o siedemnastej błagamy o intronizację Najświętszego Serca Pana Jezusa, Pana Panów, Króla Królów, modlitwy za Ojczyznę, ucałowanie relikwii świętych patronów. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju z Chrystusem.
Bogu niech będą dzięki.
Króla wznoszą się znamiona, tajemnica krzyża błyska, na nim życie śmiercią kona, lecz tej śmierci życie tryska. Poranione ostrzem srogim, włócznicą mu bok przeszywa, aby nas pojednać z Bogiem, krwią i wodą hojnie spływa. Już się spełnia wieczne słowo, pieśni, co ją Dawid śpiewa, głośną na świat cały mową, oto Bóg króluje z drzew.
Wam. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Pomoc Boża niech będzie zawsze z nami.
Amen.
Matko Strażniczko Świętej Wiary,
Módl się za nami.
Będzińska Panno Łaskawa,
Módl się za nami.
wspomożenie wiernych, Królowo Mądrości,
Módl się za nami. Módl się za nami.